Witam serdecznie, tu Bartek Kulczyński. Mówi się, że kłamstwo powtórzone tysiąc razy staje się prawdą i coś w tym rzeczywiście jest. Często powtarzane nieprawdziwe informacje związane z żywieniem potrafią skutecznie utkwić w naszej pamięci, nawet do tego stopnia, że zaczynamy w nie wierzyć. I o ile niektóre z tych informacji nie mają większego przełożenia na nasze zdrowie czy podejście do odżywiania, tak inne potrafią uprzykrzyć nam życie, jeśli się do nich dostosujemy. W powszechnym utrwalaniu się mitów żywieniowych znajduję dwie główne przyczyny. Pierwsza to oczywiście niewiedza. Wystarczy w niewinny sposób pokręcić kilka faktów i mamy gotowy przepis na puszczoną w eter nieprawdziwą informację. Druga przyczyna to z kolei chęć zrobienia burzy w szklance wody, aby zdobyć atencję i popularność, a często jedno z drugim idzie w parze, zgodnie z maksymą, że nieszczęścia chodzą parami. I w dzisiejszym odcinku chciałbym w wersji skróconej odkłamać kilka pseudofaktów, choć domyślam się, że trudno jest kijem zawrócić Wisłę. Zapraszam do oglądania. Pierwszym z moich ulubionych mitów jest to, że gluten jest toksyczny i że zabija. Dla osób, które tego nie wiedzą, powiem, że gluten to nic innego jak mieszanina białek występujących w kilku gatunkach zbóż. To właśnie ten składnik nadaje produktom odpowiednią elastyczność, sprężystość i lepkość. Prawdą jest, że poza taką funkcją technologiczną nie wnosi niczego szczególnie dobrego, ale nie oznacza to, że jest dla wszystkich szkodliwy, jest po prostu neutralny. To, do czego można się przyczepić, to to, że spożywanie glutenu przez niektóre osoby może powodować pewne negatywne skutki zdrowotne, ale wynika to wyłącznie z tego, że to nasz organizm ma pewne defekty i staje się nadwrażliwy na gluten. To tak jakby mówić, że truskawki są szkodliwe, bo część populacji ma na nie alergię i po ich spożyciu pojawiają się różne dolegliwości. Oczywiście to absurd. Jeśli chodzi o wskazania, aby nie spożywać glutenu, to dotyczą one głównie osób z celiakią. Jest to choroba autoimmunologiczna uwarunkowana genetycznie, w przypadku której gluten wyzwala ostrą odpowiedź układu odpornościowego. W uproszczeniu mogę powiedzieć, że u osób z celiakią powstają nienormalnie duże ilości pewnych cząsteczek, które łączą się z nadtrawionym glutenem, co właśnie skutkuje zaostrzeniem reakcji immunologicznej i powstaniem przewlekłego stanu zapalnego, a to kończy się wystąpieniem szeregu problemów zdrowotnych. Dla jasności przekazu podkreślę, że gluten nie powoduje celiakii, to osoby z tą chorobą genetyczną są po prostu nadwrażliwe na ten składnik. Mówi się też, że na przykład usunięcie glutenu z diety poprawia zdrowie osób z autyzmem i częściowo jest to prawdą, choć nie jest zasadą. Jednak tu znów to nie gluten powoduje autyzm, a osoby z tą chorobą mogą być w pewien sposób nadwrażliwe na ten składnik. Oczywiście w internecie znajdziemy opinie wielu ludzi, którzy propagują stosowanie diety bezglutenowej, bo dzięki niej poprawił im się ogólny stan zdrowia. Rzeczywiście taki efekt jest możliwy, ale nie wynika to z tego, że pozbyliśmy się glutenu, a jest spowodowany tym, że eliminując gluten, eliminujemy z diety szereg produktów, które są uznawane po prostu za niezdrowe czy ogólnie mało korzystne, Mam tu na myśli na przykład fast foody, wyroby cukiernicze czy produkty na bazie jasnej mąki pszennej. Dla rzetelności materiału jednak podkreślę, że współcześnie mamy do czynienia z modyfikowanymi odmianami pszenicy, co jest korzystne dla piekarzy chcących tworzyć lekkie, puszyste wypieki. Takie odmiany pszenicy odznaczają się zwiększoną zawartością glutenu, gliadyny i aglutyniny. Zachowując więc pewną ostrożność, warto urozmaicić swoją dietę w różne zboża i jednocześnie nieco ograniczyć ilość spożywanej pszenicy, która wśród wielu osób jest podstawą żywienia. Ciekawym mitem jest również to, jakoby mleko zaśluzowuje nasz organizm. Pomijam już inne kwestie zdrowotne związane z mlekiem, czy jest ono dobrym czy złym produktem, ale tu chciałbym skupić się tylko na tym jednym aspekcie i go wyjaśnić. Otóż część osób jest przekonana, że mleko powoduje nadprodukcję śluzu, jednak jest to błędne postrzeganie rzeczywistości. Tu dopowiem, że śluz sam w sobie jest naturalną substancją, która pokrywa błony śluzowe naszego organizmu, w tym drogi oddechowe i przewód pokarmowy. W ten sposób chroni te miejsca przed uszkodzeniami chemicznymi, termicznymi i mechanicznymi. W każdym razie niektóre osoby wskazują, że po spożyciu mleka doświadczają zwiększonej ilości śluzu w organizmie, co miałoby mieć negatywny wpływ na zdrowie. I tu przychodzę z krótkim wyjaśnieniem. Otóż mamy tu do czynienia ze zjawiskiem flokulacji, czyli połączeniem się pewnych cząsteczek w większe kompleksy i powstawaniem mętnych zawiesin. Mówiąc mniej naukowo, ze względu na swoje właściwości fizykochemiczne, a konkretnie to, że mleko jest zawiesiną kropelek tłuszczu w wodzie, to gdy łączy się z naszą śliną, to może skutkować to zwiększeniem lepkości śluzu obecnego w przewodzie pokarmowym. I to właśnie wzrost lepkości śliny u niektórych osób wywołuje uczucie nadprodukcji śluzu. W rzeczywistości śluzu mamy tyle samo, tylko może stać się on bardziej lepki. Tu dopowiem, że szybkość tworzenia się wspomnianych kompleksów i ich wielkość jest zmienna osobniczo, to znaczy, że u niektórych osób proces ten jest bardziej intensywny, a u niektórych mniej. A to wyjaśnia, dlaczego niektóre osoby mogą odczuwać domniemane zaśluzowacenie, a inne nie. Jeśli chodzi o nadprodukcję śluzu, to zjawisko to ma swoje konkretne przyczyny, do których nie należy spożywanie mleka. Przykładowo nadprodukcja śluzu może wystąpić na skutek reakcji alergicznych, refluksu żołądkowo-przełykowego, astmy, infekcji bakteryjnych czy chorób takich jak przewlekłe zapalenie oskrzeli, zapalenie płuc i przewlekła obturacyjna choroba płuc. Co ciekawe, naukowcy przeprowadzili badania, aby zweryfikować wspomniane postrzeganie nadmiernego wydzielania śluzu u osób spożywających mleko. W tym celu osobom, które deklarowały odczuwanie zaśluzowacenia, podawali napój roślinny, mówiąc, że jest to mleko. Okazało się, że osoby spożywające ten produkt zgłaszały uczucie tworzenia się śluzu i myślę, że w tym temacie niczego więcej nie muszę już dodawać. Do mitów żywieniowych zaliczam też stwierdzenie, że soki owocowe są wyjątkowo zdrowe i że warto często po nie sięgać zamiast owoców.
O ile owoce w umiarkowanych ilościach są wskazane, tak sok z nich otrzymywany już niekoniecznie, zwłaszcza spożywany w większych ilościach i przez długi czas. Po pierwsze wynika to z tego, że większość witamin, składników mineralnych i przeciwutleniaczy pochodzących z owoców pozostaje w wytłokach i nie przechodzi do soku. Dla przykładu w soku jabłkowym może być nawet trzydzieści razy mniej związków fenolowych niż w świeżych jabłkach. A to dlatego, że procesy wytwarzania soku, takie jak rozdrabnianie tkanki owocowej, depektynizacja i klarowanie, niszczą te związki. Szczególnie mało wartościowe są soki owocowe sprzedawane w sklepach, a zatem soki są pozbawione wielu korzystnych związków. Po drugie, soki owocowe to źródło cukru i w tym przypadku nie ma znaczenia to, że jest to naturalny cukier. Zresztą cukier, który ląduje w naszej cukiernicy, to w zasadzie również naturalny cukier, bo pozyskiwany na przykład z buraków. W każdym razie mało kto wie o tym, że większość soków owocowych zawiera tyle samo cukru, co popularne napoje gazowane. W stu mililitrach mamy zwykle około dziesięć gramów cukru, a to oznacza, że jedna szklanka takiego soku zawiera od czterech do pięciu łyżeczek cukru. Tu jednocześnie krótka adnotacja, a mianowicie niesprawiedliwe byłoby stawiać znak równości pomiędzy sokami owocowymi a na przykład napojami gazowanymi. Otóż mimo, że mają one obniżony poziom związków prozdrowotnych w porównaniu do świeżych owoców, to jednak pewne korzystne składniki się w nich znajdują, a nawet niektóre z nich mają udowodnione działanie prozdrowotne. Dla przykładu sok pomarańczowy zawiera stosunkowo duże ilości potasu, zaś sok z wiśni działa przeciwzapalnie i łagodzi przebieg niektórych chorób. Oczywiście mowa tu o sokach stuprocentowych, które najlepiej przygotowywać samodzielnie. Niemniej z kilkoma wyjątkami nie powinny zbyt często pojawiać się na naszych stołach. Jeśli już poruszyłem temat cukru, to teraz kolejny mit żywieniowy, który powstał w głowach marketingowców. Myślę, że wielu z Państwa słyszało, że cukier trzcinowy jest zdrowszy od zwykłego cukru białego. W końcu kolor brązowy lepiej kojarzy się niż biały, a to pewnie dlatego, że kolor brązowy łączymy z pełnoziarnistymi produktami zbożowymi, które są zdrowsze niż ich jasne odpowiedniki na bazie jasnej mąki pszennej, ale ta zasada nie działa w przypadku cukru. Cukier to cukier. Cukier brązowy nie zawiera żadnych dodatkowych, korzystnych dla zdrowia związków, które występowałyby w sensownych ilościach. Jedyna pewna różnica może być w smaku, ale to wszystko. Jeśli jednak ktoś z Państwa woli płacić za cukier trzcinowy dwa, a nawet trzy razy więcej niż za zwykły cukier, nie dostając nic w zamian, jak chodzi o zdrowie, to muszę przyznać, że dość drogi jest ten mit żywieniowy, choć oczywiście nikomu nie zaglądam do portfela. Podobna sytuacja ma miejsce również w przypadku soli, a konkretnie rzekomej wyższości soli himalajskiej nad innymi rodzajami soli. Jest ona reklamowana jako źródło dodatkowych składników mineralnych, ale przyjrzyjmy się ogólnodostępnym faktom. Otóż sól himalajska, tak samo jak zwykła sól kuchenna, zawiera około dziewięćdziesiąt siedem procent chlorku sodu, stąd pozostają nam de facto zaledwie trzy procent, które mogłyby wypełnić inne pierwiastki.
I nawet jakbyśmy w tych trzech procentach umieścili magnez, żelazo lub cynk, to i tak byłyby to śladowe ilości, które nie miałyby żadnego znaczenia. To tak jakby do całego woreczka z kaszą jaglaną wrzucić jedno ziarenko ryżu i powiedzieć, że zrobię sobie z tego danie jaglano-ryżowe. W każdym razie czapki z głów przed marketingowcami, którzy potrafią sprzedać w zasadzie ten sam produkt, tylko cztery razy drożej. Dla soli himalajskiej czy każdego innego wymyślnego rodzaju soli bardziej pasowałoby hasło słono za mnie zapłać. Przejdźmy teraz do kolejnego punktu, jednak pozostając nadal przy soli. A mianowicie o soli zwykło się mówić, że jest szkodliwa. Zyskała nawet przydomek białej śmierci i o ile rzeczywiście spożywana w nadmiarowych ilościach może być przyczyną różnych problemów zdrowotnych, to sama w sobie nie jest taka zła, jak ją malują. Dla przykładu sól odpowiada za prawidłową regulację gospodarki wodno-elektrolitowej. Dodatkowo sód w niej obecny uczestniczy w przewodzeniu impulsów nerwowych i skurczu mięśni. Jako ciekawostkę wspomnę też, że skrajnie niski poziom sodu w organizmie może nawet skutkować zwiększonym ryzykiem rozwoju chorób sercowo-naczyniowych i insulinoopornością. O samej soli nagrałem kiedyś osobny film i jeśli chcieliby Państwo wysłuchać materiału, w którym mówię, że spożywanie soli niekoniecznie musi prowadzić do wzrostu ciśnienia krwi i że jednocześnie bardzo ważny jest w tym wszystkim stosunek sodu do potasu, to zachęcam, aby się zapoznać z tym odcinkiem. Myślę, że wśród wielu osób wciąż pokutuje przekonanie, że szpinak jest dobrym źródłem żelaza. Jednak nie jest to prawdą. W stu gramach szpinaku mamy około jeden miligram żelaza. Jako punkt odniesienia powiem, że dobowe zapotrzebowanie na żelazo wynosi dziesięć miligramów dla mężczyzn, zaś w przypadku kobiet jest to jeszcze więcej, bo osiemnaście miligramów. Gdyby wziąć pod uwagę inne warzywa, to już na przykład jarmuż zawiera o połowę więcej żelaza, bo około jeden przecinek sześć miligrama. Ważne podkreślenia jest też to, że szpinak ma w składzie szczawiany, które wiążą się z żelazem i hamują jego wchłanianie. Czyli nie dość, że żelaza samego w sobie nie jest zbyt dużo, to jeszcze odznacza się ono niską biodostępnością. O ile szpinak jest ogólnie zdrowym produktem i warto włączyć go do swojego jadłospisu, to traktując go jako remedium na anemię, można się niemiło zaskoczyć. To, że szpinak od dziesiątek lat jest postrzegany jako bardzo dobre źródło żelaza, jest właśnie przykładem pewnego błędu. Otóż bardzo dawno temu w jednej z publikacji naukowych jej autor, podając dane liczbowe, popełnił niezłą gafę i postawił przecinek w nieodpowiednim miejscu. Gdy mowa o żelazie, to od razu wspomnę też o burakach. Otóż przyjęło się uważać, że buraki leczą anemię, a konkretnie niedokrwistość z niedoboru żelaza. I również to stwierdzenie należy uznać za mit, choć muszę przyznać, że jest w nim ziarnko prawdy.
Dobra wiadomość jest taka, że buraki zawierają stosunkowo duże ilości miedzi i kwasu foliowego, które uczestniczą w krwiotworzeniu. I ten aspekt sprawia, że warto mieć je w swojej diecie, bo mogą być pomocne u osób z anemią. Zła wiadomość jest z kolei taka, że aby wyleczyć anemię, to głównym zadaniem jest dostarczenie dużych ilości dobrze przyswajalnego żelaza, bo to właśnie jego brak powoduje niedokrwistość. A w burakach jest jeszcze mniej żelaza niż w szpinaku i również nie odznacza się ono zbyt dobrą biodostępnością. Wobec tych informacji nie można powiedzieć, że buraki leczą anemię, bo nie zawierają istotnych ilości żelaza, czyli pierwiastka, który jest tutaj kluczowy. Niemniej mogą w niewielkim stopniu pomóc, ale pod warunkiem, że dostarczymy wspomniane żelazo. Kolejnym mitem związanym z warzywami jest również to, że uważa się, że ziemniaki tuczą. Otóż tak naprawdę ziemniaki są niskokaloryczne. sto gramów ziemniaków dostarcza tylko osiemdziesiąt kilokalorii. Dla porównania jeden woreczek ryżu o masie również stu gramów to około trzysta czterdzieści kilokalorii. Zapewne wspomniane przekonanie wzięło się stąd, że ziemniaki bardzo często są podawane z tłustymi i zawiesistymi sosami, które podbijają kaloryczność dania. Dodatkowo z ziemniaków przygotowuje się kaloryczne potrawy i produkty, w tym smażone placki ziemniaczane, frytki czy też chipsy ziemniaczane. Jednakże ziemniaki same w sobie, na przykład gotowane, nie dostarczają dużych ilości energii. Co więcej, odznaczają się one wysokim indeksem sytości. Mówiąc o warzywach, wspomnę również o tym, że wiele osób postrzega mrożonki za o wiele mniej wartościowe od ich świeżych odpowiedników. W rzeczywistości mrożenie jest skuteczną metodą utrwalania żywności, nie tylko pod względem ich przydatności do spożycia, ale również właśnie zachowania ich wartości odżywczej. Wiele przeprowadzonych badań pokazało, że mrożone warzywa i owoce nie odbiegają pod względem zawartości poszczególnych składników pokarmowych w porównaniu do świeżych produktów, a nawet zdarza się tak, że mrożonki odznaczają się wyższym poziomem niektórych związków, w tym na przykład przeciwutleniaczy. Ogólnie gdy mamy sezon na warzywa i owoce, to oczywiście dobrze jest korzystać ze świeżych produktów. Niemniej, gdy przychodzi jesień lub zima, to sięganie po mrożone warzywa i owoce będzie bardzo dobrym rozwiązaniem i nie należy postrzegać tych produktów za mało wartościowe. Do powtarzanych błędnych informacji należy zaliczyć też to, że jaja szkodzą zdrowiu, bo zawierają cholesterol i powodują miażdżycę. Otóż wiele przeprowadzonych badań jednoznacznie dowodzi, że regularne spożywanie jajek przez osoby zdrowe nie zaburza profilu lipidowego krwi, czyli nie powoduje na przykład wzrostu stężenia cholesterolu we krwi. Co więcej, naukowcy potwierdzili, że włączenie nawet stosunkowo dużych ilości jaj do diety nie wiąże się ze wzrostem ryzyka rozwoju chorób układu krążenia. Pomijam już fakt, że cholesterol sam w sobie nie jest szkodliwym składnikiem, ale o tym więcej mówię w osobnym filmie poświęconemu właśnie cholesterolowi i do obejrzenia którego oczywiście zachęcam. Mówiąc o mitach żywieniowych, nie sposób nie odnieść się również do tego, że kawa niby wypłukuje magnez. Badacze wielokrotnie potwierdzili, że spożywanie kawy nie wiąże się z utratą istotnych ilości magnezu.
Co ciekawe, można powiedzieć, że kawa dostarcza większej ilości magnezu niż są tracone na skutek spożywania tego napoju, a więc bilans może wyjść nawet dodatni, choć jest to na tyle marginalna skala, że można ten fakt pominąć. Pytanie zatem, skąd skurcze mięśni, w tym drganie powiek, które właśnie są łączone przez niektóre osoby z wypłukiwaniem magnezu przez kawę? Otóż prawdą jest, że picie kawy może powodować takie skutki uboczne, ale nie jest to związane z magnezem. Wytłumaczenie tego faktu jest następujące. Otóż kofeina obecna w kawie powoduje uwalnianie jonów wapnia w komórkach mięśniowych, a to z kolei pobudza mięśnie do skurczu i dlatego też może pojawić się na przykład drganie powieki. Dodatkowo kofeina pobudza układ nerwowy, co również może być przyczyną skurczów mięśni, ale nie ma to żadnego związku z magnezem. Dość szeroko rozpowszechnionym mitem dietetycznym jest również to, że ostre przyprawy powodują wrzody żołądka. Tak naprawdę nie ma żadnego związku pomiędzy ich spożywaniem a wrzodami. Co najwyżej ostre przyprawy mogą u niektórych osób nasilać objawy choroby wrzodowej, ale nigdy jej nie powodują. Można by nawet powiedzieć, że na poziomie komórkowym ostre przyprawy mogłyby mieć pewne działanie terapeutyczne. Mam tu na myśli to, że na przykład papryczka chili, a konkretnie obecna w niej kapsaicyna, hamuje wydzielanie kwasu żołądkowego, pobudza uwalnianie śluzu o właściwościach ochronnych, a także zwiększa przepływ krwi w błonie śluzowej żołądka, co pomaga w gojeniu się wrzodów. Zanim przejdę dalej, więcej podobnej wiedzy przekazuję w moim porannym dzienniku zdrowia, dlatego chciałbym teraz krótko zaprosić Państwa, aby się na niego zapisać. Dziennik, czyli darmowy biuletyn mailowy, piszę i wysyłam od poniedziałku do piątku o szóstej rano do porannej kawy lub herbaty. Aby się zapisać na dziennik, wejdź na w w w kropka dr bartek kropka p l ukośnik dziennik. Pole na zapis znajduje się pod zieloną strzałką. Serdecznie zapraszam. A teraz wracam do tematu. Czytając o zdrowiu w wielu miejscach możemy natknąć się też na informację, że ser twarogowy jest bardzo dobrym źródłem wapnia. Jednak i tu muszę powiedzieć, że nie jest to prawdą. Otóż w stu gramach takiego sera znajduje się około dziewięćdziesiąt miligramów wapnia. Dla przykładu taka sama masa jogurtu naturalnego zawiera dwukrotnie więcej tego składnika. Z kolei zaś ser żółty zawiera od ośmiu do dziesięciu razy więcej wapnia niż ser twarogowy. Co więcej, warto powiedzieć o tym, że twaróg w porównaniu do sera żółtego ma o wiele gorszy stosunek zawartości wapnia do fosforu. Do błędnych przekonań związanych z odżywianiem należy zaliczyć również spożywanie pięciu posiłków dziennie. Przyjęło się uważać, że to właśnie pięć posiłków jest optymalne, aby zwiększyć metabolizm i przyspieszyć odchudzanie, czy żeby uregulować poziom glukozy we krwi. Jednakże żadne badania naukowe nie potwierdzają przewagi stosowania pięciu posiłków nad trzema czy nawet dwoma. Choć oczywiście w niektórych sytuacjach lepiej jest rozbić dzienną rację pokarmową na więcej posiłków. Mam tu na myśli chociażby problemy żołądkowo-jelitowe, gdy nie chcemy zbytnio obciążać żołądka. Natomiast jak chodzi o samą zasadę, to konieczność spożywania pięciu posiłków dziennie można włożyć między bajki. Dość ogólnym i często powtarzanym mitem żywieniowym jest uważanie, że tłuszcze są szkodliwe dla zdrowia.
Zapewne takie przekonanie wynika z tego, że tłuszcze są związkami wysokokalorycznymi, a to akurat jest prawdą. Tłuszcz dostarcza ponad dwukrotnie więcej kalorii niż białko i węglowodany. Niemniej to nie jest tak, że od tłuszczu się tyje. Powiedziałbym nawet, że raczej jest w drugą stronę. To znaczy tłuszcz zapewnia dłuższe uczucie sytości, co pozwala utrzymywać prawidłową masę ciała. Wiele osób żyje też w przekonaniu, że tłuszcz powoduje stłuszczenie wątroby, jednak poza podobieństwem słów nie znajduje tu innego sensownego związku. W rzeczywistości to spożywanie zbyt dużych ilości węglowodanów, w tym głównie cukrów prostych, prowadzi do stłuszczenia wątroby, a to dlatego, że to właśnie cukier ulega w naszym organizmie przekształceniu do tłuszczu. Tu dodam, że szkodliwe są tłuszcze trans, czyli pewien rodzaj tłuszczu, który powstaje w wyniku obróbki technologicznej, w tym na przykład podczas utwardzania olejów roślinnych w celu wyprodukowania twardych margaryn. Natomiast w żywieniu mamy do czynienia z wieloma naturalnymi tłuszczami, które mają bardzo korzystny wpływ na nasze zdrowie. Zarówno o zdrowych tłuszczach w diecie, jak również o tłuszczach trans nagrałem osobne odcinki. Zachęcam, aby się z nimi zapoznać, aby lepiej zrozumieć ten temat. Stosunkowo niedawno w otchłaniach internetu pojawiła się nieprawdziwa informacja, która ma potencjał, żeby zostać kolejnym mitem żywieniowym. Mam tu na myśli to, że podobno siemię lniane kastruje mężczyzn, znacznie obniżając poziom testosteronu we krwi. Otóż rzeczywiście w jednym z badań możemy przeczytać, że spożywanie siemienia lnianego spowodowało obniżenie stężenia testosteronu. Jednakże mam co do tego dwa ale. Po pierwsze, u badanych osób odnotowano tylko nieznaczne obniżenie poziomu testosteronu, którego stężenie wciąż mieściło się w normie. Po drugie, co ważniejsze, osoby badane stosowały jednocześnie dietę niskotłuszczową i sami autorzy omawianej pracy w jej podsumowaniu wskazują, że za uzyskany efekt, czyli obniżenie poziomu testosteronu, prawdopodobnie odpowiadało właśnie stosowanie diety niskotłuszczowej, a nie to, czy ktoś spożywał nasiona lnu, czy nie. Do tego dodam również, że dysponujemy szeregiem doświadczeń, które potwierdzają, że siemię lniane nie ma wpływu na poziom testosteronu. Od siebie dodam, że rozpowszechnianie tego typu błędnych informacji, co wynika albo z niewiedzy, albo z niewłaściwej interpretacji badań lub chęci zrobienia wokół siebie szumu, jest szkodliwe, ponieważ część osób zrazi się niepotrzebnie do konkretnego produktu, w tym przypadku do nasion lnu, które w rzeczywistości posiadają wysoki potencjał zdrowotny. Mam nadzieję, że tym materiałem udało mi się nieco odczarować część mitów, z którymi na co dzień możemy się zetknąć. Problem polega na tym, że jest ich o wiele więcej. I mam tu do Państwa prośbę, aby podzielili się Państwo w komentarzu pod filmem innymi usłyszanymi mitami, aby wspólnie je zweryfikować. Przy okazji zachęcam Państwa do obejrzenia filmu, w którym dość kompleksowo opowiadam o aspektach zdrowotnych kawy i w którym to właśnie poruszam kilka mitów związanych z tym napojem. Aby się z nim zapoznać, wystarczy teraz kliknąć miniaturę, która pojawiła się na ekranie. A na dziś z mojej strony to wszystko. Dziękuję za Twoją uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku.